Kolejne spotkanie w strefie uniwersyteckiej na Olsztyn Green Festiwalu. Rozmawialiśmy już z profesorem Stanisławem Czachorowskim, dziś jednym z pięciu finalistów plebiscytu Klimatyczni 2021, ale mamy jeszcze jednego przedstawiciela naszej uczelni w tym gronie, założyciela Fundacji w Krajobrazie, pan doktor inżynier Mariusz Antolak. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Ta fundacja i jej działania zostały dostrzeżone, też pana działania. No to zapytam na początek tak bardzo ogólnie, czym fundacja zajmuje się na co dzień?
<clears throat> Krótko mówiąc, fundacja zajmuje się edukacją ekologiczną, zajmujemy się uczeniem tego, jak żyć w zgodzie z naturą, ale te nasze działania głównie skupiają się wokół zagadnień ogrodniczych, wokół zagadnień krajobrazowych, takich związanych z kształtowaniem przestrzeni, terenów zieleni. Uczymy, jak projektować ogród jak najbardziej ekologiczny i taki, żeby on nie szkodził środowisku.
No to od razu, skoro wspomniał pan o tym, jak to robić, kilka prostych wskazówek.
Można by było opowiadać i opowiadać, tych wskazówek jest całe, całe mnóstwo, ale przede wszystkim możemy zacząć od doboru roślin.
Podejrzewam.
Może zacznijmy od tego, czyli wybierać świadomie rośliny, takie, żeby rosły łatwo, bezproblemowo. Najlepiej sięgać po gatunki z naszego podwórka, z rodzimych gatunków, wybierać takie, one najlepiej rosną, nie mają wielkich wymagań, nie trzeba ich podlewać, nawozić, więc taki wybór gatunków to podstawa, od tego powinniśmy zacząć. No i też patrzeć, obserwować, gdzie sadzimy które rośliny, czyli jeżeli zakładamy ogród na wydmie, to nie zakładajmy na tym piaszczystym terenie, nie sadźmy tam roślin takich, które są wymagające pod względem gleby, pod względem wilgotności. Więc na takie aspekty powinniśmy zwracać w pierwszej kolejności uwagę. Nie powinniśmy wybierać gatunków obcego pochodzenia, zwracać uwagę na to, czy nie sadzimy roślin inwazyjnych, takich, które mogą niekontrolowanie rozprzestrzenić się gdzieś dookoła nas. Więc z takimi roślinami trzeba uważać, a ich wbrew pozorom całe, całe mnóstwo. Co jeszcze ważne w ogrodzie jest to, żebyśmy odpowiednio nasze przestrzenie, grządki ściółkowali, żeby to zapobiega wyrastaniu chwastów, też zapobiega temu, że nie musimy tak często podlewać tych naszych grządek. I to taki, wydaje mi się, że początek, od tego należałoby zacząć te nasze działania związane z zakładaniem ogrodu ekologicznego, czyli rodzime gatunki, takie, które są dostosowane do siedliska, a później to już pójdzie z górki.
Mieliśmy okazję w tym tygodniu spotkać się w studiu Radio UWM-FM i też rozmawialiśmy o tym, że każdy z nas w trosce o środowisko, w trosce o klimat też powinien zwrócić uwagę na to, co ma we własnym ogródku, a nawet jeśli tego ogródka nie ma, to pomyśleć o tym, żeby na przykład na balkonie produkować żywność?
<clears throat> Z tą produkcją żywności to jest tak, że no, wbrew pozorom możemy ją produkować no, niemalże wszędzie. Ostatnio rzucił mi się w oczy taki film, który pokazuje próby hodowli, uprawy roślin pod powierzchnią mórz i oceanów, gdzie zostały zaprojektowane, opatentowane specjalne kopuły, pod którymi uprawia się, one są ustawione na takich płyciznach, do nich dociera światło słoneczne. Rośliny, które są pod nimi produkowane pod tą kopułą, same wytwarzają dwutlenek węgla, który im też odpowiada taka atmosfera z tym dwutlenkiem węgla, dużą jego ilością i dzięki temu rosną bardzo dobrze, więc możemy <laughs> uprawiać je nawet pod powierzchnią wody, więc jeżeli możemy je uprawiać pod powierzchnią wody w kopule, to nie widzę żadnych przeszkód, żeby taka roślina była uprawiana też bezpośrednio, na przykład na balkonie. Na balkonie świetnie radzi sobie wiele roślin takich uprawowych, warzywnych czy też owocowych. Możemy bez problemu posadzić sobie agresty, porzeczki, truskawki, poziomki. One rosną świetnie i nie mają jakichś wielkich wymagań takich wodnych. Z takich roślin, które możemy też uprawowych, jednorocznych wysiać na przykład, to są pomidory, które świetnie sobie radzą, najlepiej te odmiany o mniejszych owocach. Świetnie radzą sobie na balkonie dynie, można posadzić śmiało też ogórki i cała ta lista roślin jest naprawdę bardzo, bardzo rozległa i nie jest to problem. Może być mały balkon i te rośliny świetnie sobie też poradzą. Ja nawet swego czasu, jak mieszkałem w bloku, uprawiałem na przykład ziemniaki w donicach, w workach. One też fajnie sobie radzą. Jeżeli posadzimy takiego ziemniaka w doniczce kwadratowej, one po pewnym czasie wypełniają te ziemniaki już rosnące całą wolną przestrzeń i mamy takie fajne kwadratowe ziemniaki, więc to też jest dość ciekawe. Fajną rośliną na balkon, którą też testowałem i świetnie radzi sobie, jest na przykład tykwa. No nie jest to jadalna roślina, ale ma świetne, fajne owoce o fajnych kształtach, z których można robić jakieś różnego rodzaju ozdoby. I no, też robi niesamowite wrażenie wśród sąsiadów, jeżeli zwisa taki owoc, nawet czasami metrowej długości zza balkonu, więc wszyscy obserwują i na pewno bardziej zwracają uwagę na taki balkon z tykwą niż z popularnymi pelargoniami czy surfiniami, więc warto sobie poeksperymentować. Tutaj dodałbym też to, że wiele z tych roślin jadalnych, które współcześnie uprawiamy w naszych ogrodach czy na balkonach, Były sprowadzane dawno temu zza oceanów, głównie z Ameryki Północnej, jako rośliny ozdobne. I takim przykładem jest na przykład pomidor, który początkowo był sprowadzany z Ameryki i traktowany jako typowo ozdobna roślina, wysadzana w ogrodach ozdobnych, a dopiero potem stwierdzono, że te owoce jednak są jadalne i możemy też z niego skorzystać. Więc warto dostrzec też w tych roślinach użytkowych ich piękno i też czasami wplatać je na przykład na rabaty ozdobne i łączyć ogród użytkowy z ogrodem ozdobnym i wtedy mamy i ładnie, i pożytecznie.
Takie być może banalne, naiwne pytanie zadam, ale myślę, że powinno paść. Dlaczego powinniśmy próbować robić to sami, przynajmniej część tego, co jemy, wytwarzać na przykład w domu czy obok niego?
Po pierwsze, bo to jest fajne, może modne i fajne, przyjemne. To jest ciekawe, ciekawe zajęcie, obserwować jak od ziarenka do konkretnego owocu, produktu możemy obserwować całą tą drogę. Wtedy też sobie uzmysławiamy, jak ten proces jest długotrwały, trudny, skomplikowany i to jest jeden z tych powodów, ale no przede wszystkim, <laughs> no, oczywiście jakby wracając tutaj do meritum i do tego głównego powodu, no to to, że produkcja we własnym zakresie roślin, do takiej produkcji zużywamy zdecydowanie mniej wody, zużywamy zdecydowanie mniej prądu, zużywamy mniej środków ochrony roślin, takich sztucznych, chemicznych i jest taka produkcja zdecydowanie mniej inwazyjna dla planety niż takie produkcje wielkoobszarowe, wielkopowierzchniowe, gdzie do produkcji roślin używanych są hektolitry środków ochrony roślin, sztucznych nawozów i taka uprawa wielkoobszarowa dużo bardziej szkodzi przyrodzie, środowisku niż taka wewnętrzna, nasza prywatna, mało powierzchniowa uprawa w naszym ogródku działkowym, na balkonie czy na grządce. Oczywiście nie jesteśmy w stanie wyprodukować wszystkiego, bo gdybyśmy chcieli być samowystarczalni żywieniowo, to byśmy musieli spędzić w tym ogrodzie bardzo dużo czasu i wyprodukowanie, najtrudniejsze chyba jest zbóż, których w kuchni używamy bardzo dużo. Do ich produkcji potrzebne są olbrzymie powierzchnie, duże przestrzenie. Ale warto spróbować i spróbować zacząć swoją przygodę z takim ogrodnictwem użytkowym od gatunków łatwiejszych, takich bezproblemowych, na których nie ma dużo szkodników, które są łatwie w uprawie, szybko dają efekt i możemy się tym trochę też pocieszyć. Łatwo je się przechowuje i owocują długo.
Takim przykładem roślin na początek, na pewno od którego można zacząć swoją przygodę z ogrodnictwem, no wydaje mi się, że to może być na przykład fasola szparagowa, z którą nie ma problemów, łatwo ją można zamrozić, przechowywać przez zimę, owocuje ona przez długi okres czasu, więc możemy przez kilka miesięcy czerpać z niej te nasze zyski i pożywienie. Więc od takiej fasoli warto zacząć, groszek cukrowy, no a później po kolei stopniowo przechodzić coraz trudniejsze rośliny i tak rozkręcać się i z roku na rok eksperymentować z nowymi gatunkami, czy to na balkonie, czy to na grządce w ogrodzie.
To wróćmy do fundacji w krajobrazie, docenionej przez organizatorów plebiscytu Klimatyczni 2021. Powiedzieliśmy króciutko, czym się zajmuje. Jakie to są działania? To pewnie są konkretne projekty w konkretnej sprawie. Może o jakimś najświeższym pomyśle opowiedzmy.
Mhm. Tak, działamy przede wszystkim projektowo, tych projektów realizujemy dużo. Pierwszym takim projektem był taki projekt ogrodowy, ogrody przyszkolne. Projekt się nazywał Global Garden Project. W ramach niego realizowaliśmy ogrody przyszkolne w Polsce i w Afryce. Kolejne projekty, które teraz są na tapecie, to między innymi kampania Foodscaping. Tu akurat oglądamy filmy z tej kampanii społecznej. Jest to taka kampania ogólnoeuropejska. Fundacja w Krajobrazie jest jednym z takich, no powiedzmy, beneficjentów tego projektu, tej kampanii. Są trzy organizacje w Polsce, które tym się zajmują. Dowodzi tym Fundacja Kupuj Odpowiedzialnie i my realizujemy w ramach tej kampanii warsztaty ogrodnicze. Jesienią będą wykłady online, a aktualnie na naszych mediach społecznościowych wrzucamy filmy o jadalnych drzewach, o jadalnych chwastach, jadalnych owadach, o fleksitarianizmie, o friganach, o różnych takich tematach ciekawych na topie i takich, które mogą w jakiś sposób przyczyniać się do tego, żebyśmy zapobiegali zmianom klimatycznym właśnie na świecie. Najnowszym takim tematem, projektem, który będziemy realizowali od przyszłego roku, właśnie niedawno, parę tygodni temu udało nam się wygrać jeden z grantów. Będzie to projekt, który się nazywa Edible Landscape, czyli jadalny krajobraz. W ramach tego projektu przez 2 lata będziemy tworzyli w okolicach Olsztyna, na przedmieściach Olsztyna, w gminie Gietrzwałd, gminie Stawiguda i gminie Purda ogrody społecznościowe, ale trochę inne, w innej formie niż znamy je do tej pory, czyli nie będą to ogrody miejskie, społecznościowe, ale ogrody wiejskie. W zupełnie innej formie, łącznie też połączone z warsztatami, będą wystawy, wyjazdy studyjne na Islandię, podpatrywanie różnych trendów, które panują w innych krajach, więc też będzie się działo i na kolejne lata mamy już kolejnych mnóstwo ciekawych pomysłów i pracy na pewno nam nie zabraknie.
Czym są ogrody społecznościowe? Wyjaśnijmy jeszcze.
Ogrody społecznościowe w takiej tradycyjnej formie są to takie ogrody, które tworzy jakby społeczeństwo, tworzy ogół społeczności lokalnej. Każdy dostaje wolną przestrzeń, na niej może uprawiać żywność. Zazwyczaj jest to żywność produkowana w takich ogrodach. Jest to coś w formie takich ogrodów, rodzinnych ogrodów działkowych, tylko że w takiej formie darmowej. Tego nie kupujemy, uczestniczymy po prostu w pewnej grupie społeczności lokalnej i każdy sadzi to, co chce, gdzie chce, zbiera kiedy chce, dzielimy się tym między sobą, więc jest to też taki element oprócz tej funkcji utylitarnej, też taka funkcja mocno integrująca lokalne społeczności. No, niesamowita sprawa. Działa to przede wszystkim w dużych miastach, a ja chcę spróbować teraz zrobić to na wsi. Zobaczymy, czy to wypali.
Ja wiem, że to są takie czasem naiwne pytania, no ale myślę, że wobec tego, że wiele osób wciąż nie zwraca na to uwagi, warto je zadawać i warto podkreślać. Dlaczego w swojej diecie powinniśmy zwrócić uwagę na to, by jeść więcej warzyw, a mniej bądź rzadziej na przykład mięso?
<clears throat> Uprawy roślinne są zdecydowanie mniej inwazyjne dla naszej planety. Hodowla zwierząt pociąga za sobą w trakcie hodowli zwierząt produkowane są olbrzymie ilości chociażby dwutlenku węgla, więc jakby szkodzi planecie zdecydowanie bardziej, więc ta dieta roślinna zdecydowanie mniej przyczynia się do degradacji środowiska, do degradacji planety, więc to jest taki główny powód, dla którego powinniśmy skupić się i zacząć coraz bardziej wykluczać ze swojej diety produkty roślinne, żeby nie szkodzić tej planecie. Poszukujemy, oczywiście nie każdy jest jakby do tego przekonany, żeby całkowicie odrzucić ze swojej diety mięso, ale są różne opcje, można po prostu je ograniczać, można ograniczać wybrane produkty, tak żeby rzeczywiście te szkody dla planety, dla klimatu były jak najmniejsze.
Jak włączyć się w działania Fundacji w Krajobrazie?
Najlepszym sposobem jest obserwowanie naszych mediów społecznościowych na Facebooku, na Instagramie. Wrzucamy na bieżąco informacje o naszych działaniach, o tym, jakie granty realizujemy, jakie projekty są aktualnie na tapecie, więc można wejść, napisać, zobaczyć, zapisać się na konkretne wydarzenia. W tym roku będziemy organizowali jeszcze 2-3 warsztaty właśnie w ramach grantu Our Food, Our Future, który jest realizowany aktualnie przez naszą fundację, tej kampanii ogólnoeuropejskiej, więc na takie warsztaty ogrodnicze będzie można przyjechać do Sząbruka i zobaczyć, jak ja w ogrodzie fundacyjnym produkuję tą żywność w sposób ekologiczny. Więc tak jest chyba najłatwiej. We wrześniu będziemy jeszcze razem z gminą, z Urzędem Gminy Stawiguda organizowali, z Gminnym Ośrodkiem Kultury tamtejszym organizowali warsztaty też w Sząbruku ogrodnicze, więc Głównie warsztaty, będą wykłady, więc najlepiej wejść na media społecznościowe, tam jest do nas kontakt, można napisać, jak ktoś będzie zainteresowany tego typu działaniami, to dla każdego znajdziemy jakieś miejsce.
Zachęcamy Państwa do tego, zachęcamy także słuchaczy radia UWM-FM, którzy śledzą nas w tej chwili właśnie za pośrednictwem fal radiowych bądź w internecie. Pan doktor inżynier Mariusz Antolak z Wydziału Rolnictwa i Leśnictwa Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie był gościem naszej festiwalowej uniwersyteckiej sceny. Bardzo dziękuję, panie doktorze, za rozmowę.
Dziękuję również, pozdrawiam wszystkich.
I za moment jeszcze pokażemy Państwu tu na miejscu kilka filmów właśnie opowiadających o tym, czym zajmuje się Fundacja w Krajobrazie.